I słuchajcie, przychodzę dzisiaj ze skończonymi produktami, a tak naprawdę dobrze nie zaczętymi, a już nadają się do wyrzucenia. Słuchajcie, to są próbki, yy, tak jak się dostaje w hotelu, w dobrym hotelu, próbki do golenia. Dostaje się krem do golenia i dostaje się maszynkę do golenia. Yy, I taki zestaw dwóch rzeczy jest na przykład w numerze zero albo w numerze zero trzy. Nie różnią się niczym, w jednym i w drugim jest to samo, tylko tu jest akurat pudełko w kartoniku. Tutaj um, lata mi osłonka, bo jeszcze maszynka, no wyłaź, no nie chcę wyjść. Tu maszynka miała osłonkę, więc wszystko hermetycznie pozamykane, wszystko było jeszcze w folii i tu jest dodatkowa folia, ale powiem Wam tak, ta maszynka y, to jest porażka totalna. Jeżeli to ma być naprawdę jednorazówka, no to jest wyjątkowa jednorazówka. Słuchajcie, to ciągnie te włosy, nie wyrywa ich. Ja wiem, że to ma dwa ostrza, no ale dwa to już nie jeden, więc jakiś tam powinien mieć swój ukłon w stronę wycin- golenia, a nie ciągnięcia tych włosów. Także nie wyrywa, nie obcina, nie goli, tylko tak ciągnie i odrywa. No masakra totalna. No i do tego krem. Krem jest ok, tylko że strasznie cuchnie. Jeżeli ktoś chciałby się ogolić, ma słaby zarost na twarzy i chciałby użyć tego kremu, to nie polecam. To śmierdzi takimi, mm, nie wiem, no nie wiem, czemu mi się skojarzyło z niepranymi skarpetkami przez miesiąc, ale faktycznie to, to tak śmierdzi, także no współczuję. Także no jednorazowy zestaw nie, daje, nie nadaje się totalnie do niczego. Ja jestem na nie. No i drugi skończony produkt to jest mm, balsam do ciała Little Black Dress. Pokazywałam Wam już perfumy, pokazywałam Wam perfumetkę. Słuchajcie, ten produkt jakoś tak mnie nie urzekł. Na dwa razy do niego podchodzę, dwa razy jakąś taką, zanim dobrą opinię, opinię o nim wydam, się dwa razy zastanowię. Raz, dlatego że yy, po dłuższym używaniu, raz dziennie, nie dwa razy, tylko raz rano po kąpieli, skóra, używając powiedzmy przez tydzień, pięć do siedmiu dni, skóra jest sucha. To znaczy w ciągu dnia, czyli przez osiem godzin w ciągu, w pracy, czyli tak już po czterech do pięciu godzin w pracy, skóra robi się, no taka wiecie, ten naskórek taki suchutki, normalnie widać, że się pyli. Także no, pff, balsam do ciała trochę no nie. A dwa, mm, no nie wiem, no powiedzmy ok, na plusie, że, że jest ok, że yy, ładnie pachnie, delikatnie, to nie jest jakiś taki bardzo, bardzo, bardzo jakiś wyostrzony zapach, tylko taki delikatny zapaszek yy, i no to jest tylko na tak, no i, i na nie no wysusza skórę, także ja jestem przeciwna. Także dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.